W Malinowym. Jak Państwo widzą, tam jest prawdziwy chruśniak. Tutaj jest chruśniak zainscenizowany przez nas. Mamy nawet maliny. Panie profesorze, pan pokaże tam, żeby nie było, że to nieprawda, są maliny. Tak, pan profesor, tak, na inaugurację, proszę bardzo, prowadzący też. Uroczysta inauguracja sezonu odbyła się. Proszę Państwa, staraliśmy się jak mogliśmy, ale wiemy, że są takie miejsca niezwykłe i magiczne, które pozwalają nam czasem przenieść się w inny świat. Takim miejscem bez wątpienia jest Malinowy Chruśniak. Prawdopodobnie mieszkańcy już wiedzieli o nim od dawna. Ja się przyznaję, że kiedy dowiedziałam się, że naprawdę istnieje ten malinowy chruśniak, dzięki któremu powstał piękny wiersz, w którym miejsce, w którym spotykał się Bolesław Leśmian z Dorą Lebenthal sto pięć lat temu i że to wszystko istnieje, że można tam się wybrać, dotknąć, cieszyć się tymi zapachami, smakami, bo już dojrzewają też i maliny, i niedługo będą też jabłka, to po prostu przez chwilę, przez chwilę byłam oszołomiona. A potem oczywiście postanowiliśmy się podzielić tym pięknem z Państwem i stąd pomysł na cykl w Malinowym. Przez całe wakacje będziemy zapraszali, trzymamy teraz wszyscy przynajmniej jednego kciuka za pogodę. Będziemy tam Państwa zapraszali na koncerty, wystawy, wernisaże. Najbliższe wydarzenie już czternastego lipca. Zapraszamy na warsztaty ceramiczne, potem kolejne warsztaty, koncerty. Słowem będzie się działo. Liczymy, że kiedyś nam się w końcu uda spotkać w Malinowym, bo nie może być tak, że pada ciągle. Ale tak jak są miejsca, które wywierają na nas jakiś wpływ, to chyba się Państwo zgodzicie, że tak naprawdę zmieniają nas, kształtują, budują spotkania z ludźmi. I tutaj nic się nie zmieniło. Jest z nami profesor Roch Sulima. Niedługo przy pomocy Marcina Kępy, dawnego studenta profesora, profesor mówi, że właśnie, no wierzymy, wierzymy.
Bardzo dobrego studenta.
Jest z nami pan starosta Krzysztof Kozera, który tak, wice, wice, ale wiecie Państwo, jak ktoś jest wiceministrem, to i tak się wita ministrem. Więc myślę, że to drobne um, celowe przejęzyczenie nie zostanie mi zapamiętane długo. Panie starosto.
Szanowni Panie Profesorze, Pani Dyrektor, drodzy goście, cóż mi wypada powiedzieć w imieniu Pana Starosty, powitać Państwa wszystkich bardzo serdecznie, wyrazić wielką radość, że właśnie w naszej instytucji, nowej instytucji, Powiatowym Instytucie Kultury, mamy przyjemność gościć tak znakomitego gościa i Państwa tutaj. Moje spotkanie z profesorem podczas poprzedniej pracy zaowocowało przyjaźnią, sympatią i z tym się mogę szczycić właśnie, że znam profesora, jego małżonkę, bardzo Państwa cenię i y, też powiem jeszcze, że y, profesor był y, takim ojcem duchowym Uniwersytetu Trzeciego Wieku, który udało nam się w Iłży utworzyć. Wielu inicjatyw, które tam podjęliśmy. Kiedy zakończyłem pracę w poprzedniej instytucji, zastanawiałem się, czy jest szansa, żeby to, że pan profesor mieszka nieopodal Iłży, jeszcze można było w jakiś sposób wykorzystać. Rozmawialiśmy z tym, o tym z panią dyrektor i okazało się, że można i to jest nasze wielkie szczęście, że dzisiaj ta szansa zaowocuje spotkaniem z okazji promocji nowej książki. Cóż, proszę Państwa, tylko wypada się cieszyć z tego, że możemy kontynuować tą znajomość, cieszyć się, że mamy Iłżanina z takim rodowodem, z dorobkiem naukowym. Będziemy starali się korzystać jak najczęściej z obecności pana profesora, a dzisiaj raz jeszcze dziękuję za to spotkanie. Gratuluję pani dyrektor, że tak szybko udało się znaleźć tak zachęcającą formułę na to, żeby ono się odbyło i żeby było tak przyciągające gości. Dziękuję Państwu za przybycie na to dzisiejsze wydarzenie. No i życzę jak najwięcej wrażeń i kontynuacji takich działań w przyszłości. Dziękuję bardzo.
Panie starosto, malinka na inaugurację. Proszę tutaj wziąć przykład z pana profesora, bo bez tego nie pojedziemy dalej. Proszę Państwa, na pewno w Malinowym słuchałoby się wierszy o miłości rozkosznie, ale jestem przekonana, że aktorzy Teatru Resursa, Dorota Lewandowska i Robert Stępniewski też i tu wczują się znakomicie w swoją rolę. Ja już Państwa zostawiam z nimi i dalej z naszymi gośćmi.
Brawa dla pani dyrektor jeszcze.
W Malinowym Chruśniaku przed ciekawym wzrokiem, zapodziani po głowy, przez długie godziny zrywaliśmy przybyłe tej nocy maliny.
Palce miałaś na oślep skrwawione ich sokiem.
Bąk złośnik huczał basem, jakby straszył kwiaty. Rdzawe guzy na słońcu wygrzewał liść chory. Z łachmaniałych pajęczyn skrzyły się wisiory <laughs> i szedł tyłem na grzbiecie jakiś żuk kosmaty.
Duszno było od malin, któreś szepcząc rwała, a szept nasz tylko wówczas nacichał w ich woni, gdym wargami wygarniał z podanej mi dłoni owoce przepojone wonią twego ciała. I nie wiem, jak się stało, w którym okamgnieniu żeś dotknęła mi wargą spoconego czoła.
A porwałam twoje dłonie. Oddałeś w skupieniu, a chruśniak malinowy trwał wciąż dookoła.
Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że właśnie Leśmianem przywitaliśmy nasze spotkanie, ponieważ rzeczywiście jest to wielki poeta, poeta związany też również z tą ziemią. I tak jak pani dyrektor powiedziała, że gdyby właśnie nie ten chruśniak, to może byśmy tego Leśmiana z Iłżą nie kojarzymy, a tak na szczęście kojarzymy. Moi drodzy, nasz dzisiejszy gość to kolejny syn ziemi iłżeckiej, miłośnik dalekich podróży i smaku domowej nalewki, wybitny antropolog, sam o sobie mówiący, że jest prowincjuszem i z urodzenia, i z zamiłowania. I coś pewnie w tym jest. Kulturoznawca, autor bestsellerowej i kultowej wręcz w pewnych kręgach antropologii codzienności, czy takich raportów właśnie z codzienności z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, a dzisiaj będziemy rozmawiać o jego najnowszej publikacji, czyli o powidokach codzienności, o obyczajach Polaków na progu dwudziestego pierwszego wieku. Książkę Antropologia, przepraszam, Powidoki codzienności otwiera rozmowa, którą z profesorem Rochem Sulimą przeprowadził Rafał Księżyk. Jeżeli dobrze pamiętam, to w dwa tysiące osiemnastym roku, czyli jeszcze przed czasami pandemii.
W Małomierzycach, czyli w miejscu, gdzie profesor w tej chwili od osiemnastu lat mieszka, bo profesor po wielu latach mieszkania w Warszawie powrócił w swoje rodzinne strony. Przypomnę, że profesor urodził się jakiś czas temu w miejscowości Lipa Miklas. I o tej, i o tej miejscowości, i o w ogóle o Iłży i o naszych terenach będziemy dzisiaj rozmawiać, ale w tej, drodzy Państwo, rozmowie z Rafałem Księżykiem w telegraficznym skrócie możemy też prześledzić no, taką drogę zawodową, życiorys pana profesora. Pana profesora, który ukończył, drodzy Państwo, technikum mechaniczne w Radomiu i z tego technikum mechanicznego poszedł na studia polonistyczne do Warszawy. Panie profesorze, jak to się stało w ogóle, że człowiek, który no, wywodził się jednak z prowincji, człowiek, który poznał życie na roli, poznał te wszystkie trudy, z jakimi się wiąże właśnie to życie, no, został później profesorem uniwersyteckim?
Przeczytałeś notkę z obwoluty, że lubi dalekie podróże i smak domowej nalewki. Tak? Bardzo wiele ludzi, wielu ludzi, wielu z moich znajomych zwróciło na to uwagę i powiedzieli, że czegoś takiego jeszcze nie czytali, żeby ktoś ogłaszał się z, z alkoholem, który preferuje. Tak? A tuż, proszę Państwa, sytuacja jest taka, że jest korelacja między dalekimi podróżami i domową nalewką. Bo to jest stara zasada, że żeby gdzieś podróżować, to należy mieć dom, z którego się wyjeżdża. A nam się wydaje wyłącznie, że dom to jest ten materialny budynek. Otóż nie, to jest mitologia i nawet nie, nie bardzo wiemy, co jest treścią tej, tej, tej mitologii. A więc dom taki jest, jest proszę, słowo stało się ciałem. O, nalewka dereniowa, proszę Państwa. Od mojego kolegi, znaczy mój kolega z, z Radomia, profesor Wrocławski, pewnie słyszałeś o nim, kiedy u niego bywałem, to częstował mnie dereniówką właśnie, więc jestem obyty również i z, i z dereniówką. Proszę Państwa, ale proszę nie myśleć, że ten wątek gorzałczany jest jakoś mocno przeze mnie akcentowany, aczkolwiek mógłby być, bo jak mi podpowiada tradycja rodzinna, to moi pra-pradziadowie prawdopodobnie wypili za przeszłe i przyszłe pokolenia. W związku z tym mój ojciec na weselu swoich trzech synów wypił tylko trzy kieliszki wódki. A ja tylko piszę o tym piciu, prawda? Dom jest ostoją i tylko można sensownie podróżować, kiedy ma się gdzie wrócić, czyli do domu.